Widziałam anioła o białych skrzydłach, do nieba poleciała jak święta. Niebo to jej dom, z Bogiem tańczy przy śpiewie opery. Wiktoria, niezwyciężona dziewczyna. Widziałam anioła o białych skrzydłach, do nieba poleciała jak święta. Niebo to jej dom, z Bogiem tańczy przy śpiewie opery. Słyszała każdy dźwięk. Śpiewała, że szczęśliwy dom jest tam, gdzie miłość rodziny. Nie ma końca cierpienia jej. Ona nie wie, co to nienawiść. Jej serce tak dobre jest, że zło ucieka precz. Wiktoria, niezwyciężona dziewczyna, nie rozumiała, czemu życie podłe jest. I skrzydła przenosiły uśmiech co dzień. Padła przez złą osobę i wypłakała swe małe wodospady łez. Choć pamiętała, nie potrafiła nienawidzić, bo wiedziała, że to złe. Choć z pamięci jej ta rana nigdy nie wymaże się. Napisała o tym wiele piosenek. Nie podda się, żadna przeciwność nie powstrzyma jej. W wizjach widzicie mądrość jej kluczem do sukcesu jest. Wiktoria, niezwyciężona dziewczyna. Spróbuję ją przeprosić. Obiecuję, to się nie powtórzy, gdy w dzień odejścia pojawi się w nocy na jeden raz, na krótką chwilę i czas. Pokochaj, pokochaj, pokochaj mnie następny raz. Muzyko music, wróć. Skradłaś serce moje, w wizjach chcę ujrzeć cię znów. Zamknę oczy, pocałuj mnie, choć wiem, że tego nie zrobisz. Odejdziesz, odebrałaś mi, odebrałaś mi, odebrałaś mi serce, więc nie chcę żyć bez ciebie już. Muzyko music, wróć. Ona jest niezwyciężona, nie zdaje sobie sprawę, jak potężna. Żyła w bólu długo, powstała na wieki. Muzyko music, wróć. Dotarło do mnie, jak mocno kocham ją.
Wiem, że to wszystko moja wina, nie spróbuję już. Pocałunków twych nie chcę zapomnieć, nie zapomnieć dotyku jej delikatnych kobiecych rąk. Muzyko, music, wróć. Spróbuję przeprosić ją, brać w tekst, w piękne słowa wizjach na drugim końcu ulicy Lawendowej 77 ona cierpi, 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 gdy myślę o innych. Muzyko, music, wróć. Ona jest niezwyciężona, nie zdaje sobie sprawy, jak potężna żyła w bólu długo powstała na wieki. Muzyka, music, wróć. Ona jest niezwyciężona, nie zdaje sobie sprawy, jak potężna umierała. 150 miliardów lat. Teraz jej serce jest w moich piersiach. Muszę ją pomścić. Muzyko, music, wróć.